Jeden SMS to bardzo mało, więc wyślijmy wszyscy SMS o treści pomagam na numer 72052. To najprostszy i najbardziej skuteczny sposób, żeby wyrazić nasze współczucie.
Dołączam dziś do grona tych, którzy starają się namówić, aby wspomóc Haitańczyków. Ja półtora roku temu poznałem smak osobistej mikrotragedii i wiem, jak bardzo istotna jest pomoc. Wysyłajmy SMS-y. Dla nas to zaledwie kilka złotych, dla nich to szansa na przeżycie kolejnych dni. Pomóżmy im.
Drogie dzieci i rodzice, apeluję o pomoc Haiti. Tam są zburzone szkoły i dzieci nie mają gdzie się uczyć. Wyślijcie SMS-a.